Siemanko, z tej strony Blender dziewięćdziesiąt siedem. Przed nami mecz ze Śląskiem. No ciekawe rozwiązanie. Starzynski, Pawłowski, dobry dribbling Pawłowski, pole karne. A i tam jeszcze po nogach obrońcy. Halilowicz teraz ciekawie do Tuszyńskiego. Tuszyński, no ej, no faulowany, no nie, no. Za długo czekam na strzał. Tuszyński, Mazek. Mazek, Starzynski gol! Niepilnowany na piątym metrze przed bramką. I El Capitano, Filip Starzynski strzela gola na jeden zero. Mazek! Jak on się tam znalazł? Teraz Tuszyński, ale tym razem nad bramką. Starzynski, Pawłowski w polu karnym. Pawłowski, Mazek! Gol! Gol! Jak to wpadło? Ja myślałem, że bramkarz już to obronił, albo że piłka leci obok bramki. A ona no prawie, że się wtoczyła do siatki. dwa zero, Kamil Mazek. Jak bramkarz tego nie obronił? Słowik. No zobaczcie, no jak on się rzucał do tej piłki. Co on tu zrobi? Jeszcze od słupeczka. dwa zero, dwie główki, dwa zero. Okej. Jagiełło! Jagiełło! Co tu? Co tu się dzieje? Co oni robią dzisiaj? Jacyś nienormalni. Tuszyński. Ciekawa piłka do Pawłowskiego. Spalony, ale śmiesznie ten, ta piłka tam się odbiła od bramkarza. Jakby ją zgasił klatką piersiową. Pawłowski, matras. cztery zero. Wszedł na boisko jakieś dwie minuty temu. Trzy gole z główki w tym meczu. Oj, błąd obrony.
Strong that it had to be banned, except in Gulf.
Uhuhu, nożyczki. Ale bramkarz broni. Nie wiem, czy to nie była jego pierwsza interwencja przypadkiem w tym meczu. Jeden strzał celny. No to ten, co mówiłem, że bramkarz obronił te nożyczki. jedenaście siedem u nas. No bardzo ładnie to wyglądało. Symulacja meczu z Górnikiem Zabrze. Wygrywamy dwa jeden po dwóch golach Pawłowskiego. jeden jeden z Pogonią. Dzisiaj mecz z Lechią. Lechia niziutko, chyba na dziewiątym miejscu w lidze. A teraz Halilowicz do Smugi. Smuga do Maska, Mazek prosto w bramkarze. Jeszcze Smuga, Kuciak broni. Halilowicz, piłeczka do Maska, Mazek, dobre przyjęcie. Mazek sam na sam. Mazek, słupek. No nie, no.
Starzynski do Smugi, czy tam nie było spalonego? No nie było. Starzynski, Mazek, ależ to pograli! Ale tutaj dobre wykończenie maskę. Obrońca na wślizgu, ale spóźniony. Starzynski do Smugi, czy tam był spalony? Nie wiem. Smuga i dwa zero. No, no musiał to wykorzystać. Tak słabo to wyglądało, ten strzał. Ale on wiedział, co robi. Oj, niebezpiecznie, ale teraz zaczęli klepać. Kubicki, Kubicki, Chładun broni. Mazek do Smugi, Smuga pięknie się przepchnął. Smuga. Smuga, jest trzy zero. Kolejna akcja, którą musiał wykorzystać. Taką piłkę dostał. Idealnie ten Smuga chodzi tutaj. No dzisiaj Smuga M V P, naprawdę. Jakub Mares został sprzedany za trzysta sześćdziesiąt tysięcy. Mecz z Lechem przesymuluję. No pierwsze miejsca w tabeli. Zobaczymy, czy na symulacji sobie z nimi poradzimy. Może jakiś remis się uda. No przegrywamy jeden trzy. Amaral hat-trick. Paweł Żyra został wypożyczony do Wisły Kraków. Dawid Pakulski został wypożyczony do Ranheim Football. Teraz zagramy z Miedzią Legnica, a w kolejnym odcinku skupimy się na transferach. Dobrze, Moneta. Moneta! Potężny strzał, ale co z tego? Zostawiony Łobodziński. No, taki średni strzał. Ależ tu się piłka podbijała. O, mamuniu. Przegrywamy z Miedzią Legnica. Siemaszko. Uuu, no gówniany strzał, ale zaskoczył bramkarza. Moneta. Mazek, no ale z lewej nogi. Czerwiński słupek, ale było asysta Chrzanowskiego, Czerwiński gol, ale no niestety. No i przegrywamy, to jest, to jest sensacja. Przegrywamy z Miedzią do przerwy i mamy czterdzieści pięć minut na odwrócenie losu tego meczu. I znowu Łobodziński, znowu dziwne. Przecież, no i to... No i Oyama na dwa do zera, no. Co tu się dzieje? Teraz dobra piłka, Mazek wchodzi w pole karne, Mazek. Teraz główka Moneta, czemu to była poprzeczka? Dlaczego to była poprzeczka, no? I znowu Łobodziński kontra Dziwnel. I znowu sobie nie poradził. I znowu groźnie. Teraz Mazek, jesteś szybszy, no proszę cię, Mazek. Mhm. Wybiegali dwóch i nagle się zatrzymali, nie? Aha. Okej. Znaczy jak nie chcą grać, to niech powiedzą przed meczem, nie? To ja się tu nie będę starał, a oni takie rzeczy odpierdzielają. zero dwa z Miedzią. Dzięki za oglądanie i siemanko, cześć!